Dobra. Czas wrócić do miasta. Chyba na jakiś czas wyjechałem. Ale to nie znaczy, że wyjechałem na zawsze. Dobra, w sumie zadzwonię do tego gościa. Dobra, dzwonię.
Halo? Halo?
A, halo, chcesz się spotkać?
Nie, chłopie. Dobra, jak chcesz. No ale broń wezmę ze sobą.
No dobra.
I w ogóle w jakim miejscu? W jakim miejscu?
Aktualnie znajduję się <clears throat> obok sklepu z burgerami. No,
No to może to... Nie no, dawaj spotkamy się tam na ten Urbex.
czekam.
No tam jest pusto.
No dobra.
Na Urbex.
No dobra.
Nara.
Nara.
<clears throat>
Miejmy nadzieję, że przyjdzie.
No bo idę do Leo. Z nim pójdę, bo coś jakoś nie czuję się. Też będę i będzie wszystko nagrywał. Halo?
Ej, no halo, no.
Weź otwórz, muszę coś ci powiedzieć w domu. No, ho.
No.
No.
Nie wnikaj, jak wyglądam.
No, no spoko, spoko. Bo ten typ znowu dzwonił do mnie tego, chce się znowu ze mną spotkać, więc tego, no ten, co nas prawie zabił.
Jaki? Aha. Aha.
Ale dobra, aby ty, ja powiedział, że mam sam być, to ty pójdziesz ze mną i będziesz w samochodzie, wezmę samochód tego mojego brata, weź tę broń i będziesz tego nagrywał to, a ja wysiądę i będziesz w samochodzie.
Ej? No, czekaj.
I to tam, gdzie ten urbex jest. Więc ty będziesz, zostań w samochodzie, po prostu będziesz nagrywał. Dobra? Z telefonu.
No.
O, dobra, dobra, dam ci tablet. Masz. Będziesz tego nagrywał. No, dobra, chodź. Weź sobie broń. No, pistolet weź sobie najlepiej z tego, bez tłumika. Taki normalny, bo te tak głośne są.
Bez sumika, no mam.
No, bo głośne są te. No dobra, chodź. Zamknij drzwi, idziemy tym.
Ile mam czekać na nich? Która godzina?
Tym?
Dobra. No, wsiadaj. Dobra. Weź idź na bagażnik, idź, idź. Nie na bagażnik, tylko tam z tyłu idź.
Dobra.
W sumie spytam się mojego szefa, czy mogę zabić.
Dobra, no.
Na radiu. Halo, szefie, mogę zabić?
Dobra, jedziemy.
Dobra. To nie.
Jadę.
Znowu jak na razie nie. A jego kolegę jakby był...
Dobra, tak.
Nie.
Halo.
Halo.
Nie.
Siema.
No, siema.
Nie.
Czego chciałeś? Czego chciałeś?
No się spotkać. Tak o.
No po co?
<clears throat> Po prostu.
Po... Mhm. Weź tą broń, bo coś mi się nie podoba znowu. Weź tą broń. Schowaj tę broń, bo po policję zadzwonię i cię zabiję.
Zimno, a jutro ma być 6 stopni w dzień.
Mm.
W nocy ma padać śnieg, -2, 6.
No i po co chciałeś się spotkać? O co, o co?
No. Żeby ugadać pewne sprawy. Bo słuchaj, twój szef, mam z nim do pogadania pewne sprawy.
No jakie? Ja nie mam żadnego szefa.
Przestań.
Na pewno nie masz.
Co robisz?
No nie.
Co to za jakaś ciężarówka jedzie? Mam nadzieję, że jesteś tutaj sam.
Nie wiem. Nie,
Mam nadzieję, że tutaj sam jesteś. Bo jeżeli nie, no to będzie twój koniec.
Mhm.
Co chcesz?
Spoko.
Kto tam łazi?
Nie wiem. Dobra. Nie słyszę. No i co?
No. I ja i twój szef, bo wiem, że masz szefa. Głupi nie jestem.
Nie mam. No spoko, ale dobra, nie mam.
No,
Sygoda ile chcesz.
No to kto jest niby szefem twojego gangu tego?
No nikt.
Jak nikt. Znaczy, słyszałeś może o tym, że twój szef, twój były szef,
No nikt. Odszedł. Odszedł, odszedł do bala... No.
no właśnie on odszedł do Balasów.
No do balas. No wiem. Sam napisał tam w liście.
A ty niby mówisz, że ja z Balasów jestem, tak?
No bo jesteś. Ja wiem, że mnie próbujesz zabić, więc...
Nie.
Mhm.
Nie próbuję cię zabić, bo jesteś mi bardzo potrzebny do jednej rzeczy.
Mhm. <laughs> Na pewno. Jaka niby ważna sprawa? Co tutaj znowu?
Dowie się w swoim czasie. Na razie.
Mhm. <laughs> Mhm. Na razie.
Dobra.
Ej, halo, masz to wszystko nagrane?
No, mam wszystko nagrane, jakby myślałem, że mam do niego strzelać.
Daj tablet. Daj na tablet, daj tablet. Daj tablet.
Nie no, goń go, goń go.
Dobra, pośledzę go. Nie wiem, gdzie on jest, zgubiłem go.
Dobra. Nie wiem, jedź za nim.
Dobra, tablet.
Albo dobra, ja to ogarnę.
Mam tablet.
Ja wiem, co zrobię, to
W ogóle, ja w ogóle GPS-a mu wyrzuciłem tak szybko. Jak on na tych typów patrzył, na tych.
ja się przebiorę za kolory naszego gangu i wiesz.
No, no, no. No to. Pośledzimy go. No nie ma go.
Dobra, to zawracaj do... Próbuję go jakoś załatwić.
Muszę gdzieś... Ja go spróbuję zabić, on mi się to nie podoba. Co to jest? Dobra, idziemy. Idziemy z powrotem do domu. Ty dobra, a ja do niego zadzwonię, ty jutro sobie może się spotkać. Może jutro dawaj. Dawaj, może jutro go zabijemy.
No, może snajper miał coś.
No, no, no. No dobra, zrobimy tak, ty będziesz znowu, ja będę z nim gadał i pisz w nogę na początku i potem z nim porozmawiam. Wszystko mi powiedział o balasach, a nie tak od razu.
Dobra, może go porwiemy jakoś.
Dobra, no. No to dzisiaj nocą, jak będzie noc, no to do tego zadzwonię.
Dobra. Ej, to ja mam taki czarny strój?
Bo dzwonimy.
Dobra, i tak będę naszego gangu.
No. No, no, dobra, dobra, dzwonię. Halo.
Halo?
No, chcesz się dzisiaj też spotkać nocą?
No.
W tym samym miejscu? Mhm, dobra, nara.
No. Nara.
Yo, halo. Ej, Leo.
No, no.
Weź jakiś czarny no te ubrania, dobra, ja jakąś maskę muszę mieć.
Cześć. Czarne, a może naszego gangu?
Nie no, nie trzeba.
Wiesz, do naszego gangu.
Nie no. Nie no, nie trzeba.
Dobra. Ale jak go porwiemy do...
No, porwiemy go do hangaru tego tam, gdzie...
Ej. Ej. Jest tu auto.
No.
To jest jego auto. Jest tu jego auto. Czekaj.
No ja z niego pójdę, Jezu.
Nie, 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 nie. Zamknij drzwi, zamknij drzwi. On tu jest, on tu jest, on tu
Jesteś? Firma to jest.
Zdejmij broń, czekaj chwilę.
Otwórz! No otwórz się, normalnie chodzimy.
Nie, tam jest, on tam jest.
Chodzi tu, cicho.
Nie.
Widzę go. Jest tu, chodzi. Chodź. Czego chcesz?
Ja nie do ciebie przyszłem, nara.
Mhm.
Dobra, szefie, to się może udać.
Idź stąd, bo tutaj jest miejsce naszego gangu.
Mhm.
Dobra.
Dobra, no i mają podsłuch. Szefie, robota udana. Miałem nadzieję, że nic nie zauważyli. Już dobra, pytanie, i czy teraz ten podsłuch działa? Jest, działa. Mam nawet ich lokalizację. Chyba, ale nie wiem, czy, nie, ja nie wiem, czy dokładna.
Wejdziemy.
Dobra, jest noc.
Czyli go porwiemy, czy załatwimy?
Co? Przesłuchamy go, czekaj. Zastrzelimy go ze snajpy, potem
Co tutaj jest?
A on ma jakichś kolegów? Nie, w sumie nie wygląda, jakby miał kolegów.
No. Czekaj, muszę do kolegi zadzwonić. Ej, halo.
No.
No, jesteś gotowy?
Ta.
No to strzelaj.
Mam teraz?
Tak.
3, 4.
<laughs>
Mam jechać? Halo? Radio?
Jedź, no jedź. Jedź. Biorę go. Zemdlał, Adosz. Halo, jesteś tam?
No.
No. Otwieram. Otwórz tą kryjówkę na dole. O, a ja otworzę, dobra. Chodź. No. To jest twoje...
I co ja mam wam powiedzieć?
Tego, jesteś z Ballasów.
Nie.
Na pewno.
Ale z nimi współpracowałem.
Masz jeszcze tego... No nie, mów prawdę. Masz jeszcze jedną szansę. Albo się przyznajesz, albo strzelam.
Lubiany...
No przyznaj się. Masz jedną szansę. Albo jesteś z Ballasów, a jak nie, jak przyznaj się.
Nie.
Na pewno, masz jeszcze jedną szansę. Albo się...
A ja wiem, co zrobię już.
Jeśli chcesz to już wiedzieć.
Dobra, przygotuj furgonetkę, wyrzucimy go w wodę.
Dobra, pa teraz. 3, 4.
Czy mój były szef, jakby współpracujesz z nim?
Może.
Mhm. Ile was jest w ogóle?
200.
Mhm.
2. To każ.
200 nas jest.
A głównym szefem jest ten mój były?
Nie. Jesteś mocniejszy.
Mhm.
Który wygrał wojnę. Wygrał wojnę.
Mhm. Ja wiem kto.
Nawet jak mnie zabijesz, nawet jak mnie zabijesz, no to i tak to bym nic nie da.
Hm.
Mhm.
Mogę go strzelić?
No dawaj, strzelaj.
Nie.
Zastrzel. Dawaj.
No nie. Weź go paralizatorem, zemdleję.
No strzelaj.
I go
Dobra, gleba Gasti.
Dobra, jest. Biorę go. Wyrzucimy go. Dobra. Bierzemy go tutaj, czekaj. Weź mu radio zabierz.
Tak? A ja się odezwę. Albo dobra, później się...
Zaraz, no nie. No nie. Nie odzywaj się.
Dobra, no.
Dobra.
Tu no, tak. Jeszcze chwila.
Czekaj. Niech to nie. Dobra, zostawiam go tu. Chodź, zostaw go.
Jeszcze może strzelę.
No, dobra, jest. Chodź, szybko, uciekamy. Mam radio, daj mi radio. Okej. Ej, udaję jego głosem. Halo, halo. No, halo. I tego. Zabiłem ich, nara.
Oni jeszcze nie wiedzą, że to dopiero początek.